Ten odcinek miał wyglądać kompletnie inaczej. Jakby to miało kompletnie inaczej wyglądać. Zresztą zobaczycie sami. Ale to, co się przed chwilą wydarzyło, to jest rzecz, która kurde, była po prostu nie do przewidzenia. I znowu wszystko odmienia. No dobra, słuchajcie. Mam do was jedną prośbę, zanim zobaczycie właściwy materiał. Mam do was jedną prośbę. Nie... Proszę was po prostu, nie komentujcie jakoś w złośliwy sposób tego, co się wydarzy. Z serii ja nie mówiłem, bo to taki, siaki i tak dalej. Ja już wystarczająco dzisiaj mam dużo niefajnych informacji, więc proszę oszczędźcie po prostu mnie, dobrze? I to jest jedyna moja prośba, która jest na samym początku tego materiału. No. A zresztą to będziemy sobie jakoś radzić i kombinować. Kurde. Zobaczcie. Zapowiadało się całkiem spoko. Jest piątek, wracam z nagrań raportu Turbo, ale nie o tym wam chciałem mówić, bo wczoraj wydarzyła się rzecz, która no jest, wydaje się być rzeczą historyczną. Nie taką banalną i nie taką prostą. Otóż wczoraj po południu dojechał do mnie z Kościerzyny na kołach on. Wygląda to mniej więcej tak. Jak oglądaliście pewnie na kanale u Micha materiał, który był z 2 czy 3 tygodnie temu z odpalenia i wjechania tym samochodem, to oprócz tego jeszcze dość dużo rzeczy się zdarzyło. Jeszcze ten silnik był rozbierany, jeszcze był sprawdzany rozrząd. Zresztą o tym wam za chwilę dokładnie opowiem. Przede wszystkim wygląda jak $1 000 000. A po drugie, najpiękniejsza rzecz, jaka istnieje pod słońcem. Poczekajcie, bo Aperta się zapala, bo Aperta miała czerwony obrotomierz, więc stąd tutaj Aperta.
No co wam mam powiedzieć, no dźwięk jest taki, że to zwariujecie, jak usłyszycie na żywo. Nie wiem, jak to zostanie nagrane przez telefon, ale zwariujecie, no jest mistrzostwo świata. Auto przyjechało na kołach, cały czas z wieloma błędami, mimo tego, że one systematycznie u Micha były usuwane, te wszystkie błędy, tak czy siak te błędy cały czas wracały, włącznie z błędem mieszanki. To jest w ogóle ciekawe, bo myśleliśmy, że nie będziemy mieli żadnej możliwości usuwania na przykład błędów u Micha, bo Michu nie mają komputera do Ferrari, no bo umówmy się, komputer do Ferrari, w ogóle jakiś wielki problem, żeby to zdobyć. Nic prostszego, idziesz do Intercarsu, akurat pożyczyli nam z Intercarsu do 599 GTB, jest nakładka na superkary, zakładają i zaczynamy usuwać te wszystkie błędy. Usunięto miliony błędów, ale to miliony, bo to jakby wszystko to, co było rozpięte, a co jest absolutnie normalne. Że do naprawy jest całe zawieszenie. Zarówno tył, jak i przód, ono nie istnieje, to zawieszenie. Układ kierowniczy również. Poza tym, nie wiem, czy usłyszycie to teraz, skrzynia biegów, która nie działa do końca tak, jak pewnie powinna działać, w ogóle, która jest bardzo dziwna ta skrzynia biegów. No jest milion rzeczy i auto wraca w tym momencie do autokaru, gdzie będzie się tym wszystkim Piotr zajmował. Dobra, pokażę Wam teraz najpiękniejszą rzecz, jaka może istnieć. Najpiękniejsza rzecz, jaka może być. Zresztą w dźwięku, w wyglądzie, we wszystkim. Słyszycie to echo, które tutaj jest? No bo jestem w garażu. A jak jest echo, to można rano odpalić samochód. Dobra. Wystawię to na chwilę, żeby dźwięk się bardziej nagrał. <laughs> No właśnie, ten dźwięk odpalania tego motoru w garażu jest niesamowity. To jest w ogóle jedna z najpiękniejszych rzeczy. Ale to właściwie tyle o tych niesamowitościach, bo wrócił check engine!
I słuchajcie, swoją drogą to jest niesamowite, bo jakiś czas temu, a kiedy rozmawiałem z osobą, która serwisowała 599 w Polsce, kiedy rozmawiałem z nią i pytałem o wady 599, on mówi: słuchaj, jedną z wad 599 jest to, że końcówki wydechu wydają taki dziwny dźwięk, jakby są poluzowane, ale tylko jakiś zimny. Mówię, kurde, daj spokój, przecież jaka to jest wada? Żadna wada przy tego typu samochodzie. No i co się nagle okazuje? To 599 ma dokładnie to samo. Jakieś zimna rzęzi z tyłu na końcówkach wydechowych. Jak się rozgrzeje, wszystko jest super. Dobra, jedziemy odstawić samochód. Zanim jednak, słuchajcie, zaczniecie pisać w komentarzach, że ten check engine się pali dlatego, bo silnik został źle złożony albo coś zostało źle zrobione, wstrzymajcie się proszę. Już wam mówię dlaczego. Silnik został złożony przez chłopaków naprawdę, naprawdę w porządku, bo samochód już przejechał prawie 1000 km, wszystko działa, wszystko funkcjonuje. Jest tu przede wszystkim milion błędów w elektronice i w elektryce, gdzie połowa wtyczek, nie wtyczek i tych wszystkich innych rzeczy po prostu nie działa, nie funkcjonuje, jest połamanych. Mam nadzieję, że check engine wynika również z tego. Powiem Wam jedną fajną, śmieszną rzecz, bo oglądając materiały chociażby na YouTubie, stwierdziłem, że kurde, ten check engine to jak mnie tak mnie martwi, jakby jest, to znaczy, że coś jest nie tak. I oglądasz materiał, kiedy Ferrari 599 miało rok czy 2 lata i są materiały użytkowników, którzy pokazują, no ja jeżdżę na check engine'u, ale na check engine, ale to w ogóle nic nie zmienia, bo wszystko jest w porządku, w serwisie powiedzieli, że tak ma być. Więc takich materiałów na YouTubie znajdziecie naprawdę całe mnóstwo, że okazuje się, że ten check engine jest faktycznie no, czymś naturalnym. Jak się jeździ? No na razie źle. Na razie jest jazda bardzo delikatna, strasznie wali zawieszenie z tyłu, wali zawieszenie z przodu, są luzy, według mnie amortyzatory są do naprawy. Skrzynia biegów nie działa najlepiej, jakby, znaczy ona działa, funkcjonuje, natomiast teraz nie mam do końca pojęcia, czy ta skrzynia działa tak, jak powinna działać, bo opinie o tej skrzyni są zawsze fatalne i wszyscy mówią, o rany boskie, ten samochód strasznie jeździ przez tą skrzynię, czy ta w ogóle skrzynia F1 Ferrari jest dramatyczna. I teraz pytanie, czy ona po prostu tak działa i tak działa, czy tak działa, bo jest zepsuta? Nie mam zielonego pojęcia, nie jeździłem nigdy Ferrari 599, więc nie mam żadnego odnośnika. Mam nadzieję, że będę miał okazję się przejechać jakąś 599 inną, żebym zobaczył, czy jest jakaś różnica.
Mocowo jest niesamowicie, niesamowicie mocny, natomiast nie ma żadnej przyjemności z jazdy, tak jak słyszycie, tu wszystko wali, wali ten zawias z tyłu, ten przód, który cały czas musisz kontrolować, żeby jechał w tym kierunku, który powinien. Zaczął ładnie wyglądać, ale to wszystko wymaga jeszcze sporo pracy, żeby była przyjemność z jazdy. Dlatego jedziemy do Piotra. No dobra, no i stało się. Już na dojeździe. Zobaczcie, jestem na biegu. Słyszycie ten dźwięk? Pytanie, co to się urwało? Bo dla mnie to jest dyferencjał. A tak w dyfrze? Kurde. Mam nadzieję, że to jest kwestia tego, że na przykład się rozkręciło. Nie pojedzie dalej. Albo dyferencjał, albo wał. Tam jest Piotr. Czekaj, ci pokażę. Musimy go wepchnąć, Piotr. Poprosisz chłopaków o wepchnięcie?
Poproszę.
Dobra, super, dzięki.
Mogę Adasiowi wydać piękny samochód następny?
Czekaj, ja na razie muszę to wepchnąć. Nie no, ale wygląda całkiem zacnie. Szkoda, że nie jedzie. Kurde. Wiedziałem, że tak będzie. Sukces. Działa, 1000 kilometrów. I co z tego? Serio mam nadzieję, że to nie jest nic bardzo poważnego. Zobaczcie. Jest na luzie. Wkładasz jedynkę. Czekaj, teraz to nie chcę. O. Powinien jechać. I nic. Ale tak to jest z takimi projektami, jak coś jedno zrobisz, to zawsze coś kolejnego.
Nie ma napędu?
Nie ma, stracił napęd, wiesz, tak jak wiesz, most, wał, cokolwiek.
Tu jest podstawa napęd rękowy, to jest taki
O.
No pastylka. No nie trzeba jej nigdzie przytykać, ale gdyby to nie zadziałało.
Silnikowo wygląda świetnie. Zobaczcie, przejechał 1000 km. Nigdzie nie ma żadnego znaku oleju, nic. Wszystko trzyma. Chodzi na wszystkich cylindrach. Jest bardzo ok. Chłopaki naprawdę dali radę w składaniu tego silnika. No dobra, silnik to jedno. Teraz pytanie, co dalej. No dobra, wygląda to całkiem spoko, bo ten dół jest niesamowity. Macie szansę zobaczyć go teraz z założonymi osłonami, czyli kompletnie płaski dół. Ale tu temperatura idzie od tego. Dobra, i zaraz postaramy się tak na szybko zobaczyć, co się dzieje i co się wydarzyło. Mam nadzieję, że nic poważnego, bo zaraz okaże się, że to będą kolejne koszty. Duże.
No nie.
Piotruś. Dwóch zamaskowanych. Takie czasy. Ty, myślałem, powiem ci szczerze, że to już będzie wszystko ok. Że jakby, że zrobimy zawieszenie, że zrobimy amortyzatory i on będzie już żył, jeździł, tym bardziej, że przejechał 1000 kilometrów, więc wiesz, no działa, funkcjonuje.
1000 kilometrów to jest ta... Powinien żyć. Może czegoś równo chodzi, tak.
No ale ładnie chodzi, wiesz, jakby...
Chodzi ładnie, równo. No teraz będą wychodzić po kolei jakieś kwiatki, typu jakiś kabelek gdzieś tam zaśniedziały. Auto nie wiadomo ile stało, nie?
Ty, ale pal licho z kabelkiem zaśniedziałem. Stary przestał jechać, bo coś walnęło w napędzie, no.
Ale Nie, pewnie jakieś sterowanie się wypięło albo coś.
Nie. Nie, jest dźwięk, jest tak jakbyś półoś ukręcił, albo tak jak jest, wiesz, atak by się ukręcił, wiesz, jakby wkładasz bieg, albo wał.
A wał?
Mam nadzieję, że jakiś drobiazg, a nie skrzynia biegów na przykład, która jest połączona z dyfrem.
No, tutaj jest komplet. Skrzynia z dyfrem, wielozaworowe sterowanie. Myślę, że słuchaj, nie zobaczymy, co się dzieje, to ci nic nie powiem. No.
Zaraz zobaczymy.
A Krystian tutaj Cayenne.
Bo na tym podnośniku nie zdejmiemy osłon.
Słuchajcie, naprawdę silnikowo jest ok. Błędy mogą wynikać na przykład, chociażby z niedziałającej cewki, która gdzieś tam może przerywać, więc już wtedy będzie pojawiał się błąd. Podłączymy kompa, Piotruś, przeczytamy?
Przeczytamy, ale podłączymy tekst, dobrze?
Dobra. To możemy zobaczyć to. Ten amortyzator na pewno nie trzyma, z drugiej strony też, ale ten jest dużo słabszy, wylał zupełnie, jak zaczął się ruszać. Tak to jest, słuchajcie, z samochodami, które przede wszystkim stały tyle lat, dopiero zaczynają jeździć i te rzeczy zaczynają wychodzić. Ale mam nadzieję, że najważniejsza rzecz, czyli napęd, będzie ok. Bo brzmi już strasznie drogo. No właśnie. Tak jak myśleliśmy, jest milion błędów związanych z elektroniką, elektryką, światła, które kontaktują, nie kontaktują i stąd się to zapala. Błąd wtrysku był, Piotruś, tak?
Tak.
Błąd wtrysku. Co jeszcze było? Co jeszcze było?
No głównie po kolei ci przejdę. Wtrysk prawa strona, wtrysk lewa strona. Zaraz zobaczymy, czy to kalibracja, czy co to jest.
No wiesz, może być kwestia kalibracji. No dobra, zobaczymy. Może być wtrysk, bo wiesz co? Teraz jak chodził, to na tej stronie równiutko, idealnie.
No.
A na tej dawał miał taki, wiesz, czyli to, co w komputerze wyszło, prawdopodobnie, że wtryskiwacz któryś.
Lewa strona.
Lewa strona. No. Tak naprawdę to mam jedną cichą nadzieję, że to nie jest dyferencjał, to nie jest, nie wiem, zębatki w skrzyni biegów, ani nic takiego, atak, ale że jest na skrzyni biegów, o, co robisz? <laughs> Zdjęcie. Że skrzynia biegów jest na dwóch takich poduszkach po boku i cały czas było słychać stukanie przy ruszaniu. I mam nadzieję, że jedna z tych poduszek się po prostu wyrobiła, urwała i zerwała na przykład nam mocowanie, znaczy połączenie z wałem. Ale zaraz zobaczymy. Co mówisz?
Półosie wyglądają na całe.
Półosie wyglądają na całe, skrzynia jakby jest sucha, wszystko jest ok. Wiesz co, może go trzeba byłoby spróbować odpalić i włożyć bieg, zobaczyć, gdzie to chrobocze. Zobaczcie, tu w tym srebrnym idzie wał.
Trochę liczę na to, że na tych poduszkach, które są o, w tym miejscu, się urwał. Włoska przygoda? Poczekaj, bo ta włoska przygoda za sekundkę mnie wykończy. No właśnie, słuchajcie. Niestety to nie jest tak, jak się spodziewałem. Znaczy to nie jest tak, nie spodziewałem się najgorszego, ale zakładałem, że będzie najbardziej delikatnie ze wszystkich. Czyli, że to będą śruby na wale albo coś takiego. Niestety nie tym razem. Do skrzyni napędowej dochodzi napęd, bieg się wbija i gdzieś się albo tu, albo tu gubi. Czyli albo skrzynia, albo dyferencjał. Wszystko brzmi niesamowicie drogo. Może się znowu coś uda wykombinować. Znaczy, no o to chodzi, żeby coś wykombinować, ale zobaczymy. Póki nie rozbierzemy tak naprawdę tego, to nie będziemy wiedzieli, co jest co. Ale przewartościowanie. Jeszcze jakiś czas temu myślałem, że kwestia zawieszenia układu kierowniczego i paru rzeczy z elektroniki będzie bajka. Dziś już wiem, że to nie w tą stronę.